Urazy narciarskie często kojarzone są z urazami kolana, z kolei urazy nadgarstka, urazy ręki z urazami snowboardowymi. Okazuje się, że na nartach też możemy sobie uszkodzić struktury w obrębie ręki. Na dodatek wcale nie musimy się wywrócić. Otóż nieprawidłowe założenie paska od kijka może doprowadzić do patologii, którą nazwiemy kciukiem narciarza. A więc patologii, która jest na tyle często, że ma już swoją nazwę. Na czym to polega? Jeśli rękę swoją założymy przez pasek, czyli wsadzimy ją jak gdyby od góry i od razu złapiemy rękojeść, pasek jest luźny. Wtedy, kiedy puszczamy go, ręka nie dość, że nam się zsuwa, to w momencie, kiedy ten kijek puścimy całkowicie, okazuje się, że pasek wisi pomiędzy kciukiem a palcem wskazującym. Jeśli dodatkowo w takiej sytuacji kijek zostaje pociągnięty, przyblokowany, a dochodzi do dramatycznego i mocnego, mocnego pociągnięcia za kciuk, wygięcia jego i możliwości uszkodzenia więzadeł, które stabilizują kciuka do śródręcza, tak zwanych więzadeł śródręczno-paliczkowych po stronie łokciowej. Jak możemy zapobiec tej patologii? Oczywiście poprzez umiejętne i prawidłowe założenie paska. Rękę przez pętlę paska wprowadzamy od dołu i łapiemy rękojeść. W ten sposób, kiedy puścimy kijek, pasek wisi na nadgarstku i w żaden sposób nie napina, nie uraża naszego kciuka. Co więcej, w momencie, kiedy kijek by nam się wyślizgnął w czasie odpychania, pasek nam go dodatkowo ustabilizuje, ręka nie zsunie się z rękojeści. Tak więc polecam zwrócenie uwagi, jak zakłada się paski. Wiem, że większość z Was prawdopodobnie wie, jak to robić, ale czasem zwróćcie naszą nawet uwagę, jeśli ktoś zakładałby a, obok. To tylko taki niewielki szczegół z obsługi sprzętu narciarskiego, ale myślę, że może uchroni Was od poważnej patologii. Wszystkiego dobrego, dużo śniegu, pięknego słońca.